Kochani, to jest Kevin, przyjaciel Pucka i mamy do Was wspólny apel. Pamiętajcie, wyjeżdżając na wakacje, że pies, a także inne zwierzęta to nie są zabawki, to nie są rzeczy. Mam nadzieję, że wszyscy z Was będziecie zachowywali się tak, jak przyzwoici ludzie, będziecie zapewniali opiekę swoim zwierzętom, jeśli nie możecie ich zabrać na wyjazd wakacyjny. Oczywiście optymalnym rozwiązaniem jest tam, gdzie jest to możliwe, aby zabrać zwierzaka z sobą na wakacje, bo jak dla mnie jest to członek rodziny i jestem przekonany, że dla Was wszystkich jest dokładnie tak samo. Natomiast jeśli nie możecie zabrać psa na wakacje, to pamiętajcie o tym, żeby poprosić członków swojej rodziny, czy też swoich znajomych o to, żeby się zaopiekowali zwierzęciem, albo u Was w domu, tak jak to się u mnie bardzo często dzieje, albo też skorzystajcie z opieki członka rodziny czy przyjaciela dla Waszego zwierzaka. Jeśli natomiast nie macie takiej możliwości, to warto pomyśleć o tym, żeby skorzystać z opieki hotelu dla zwierząt, czy też na przykład pet sittera. Takie usługi świadczone są na terenie samego Ursynowa przez przynajmniej kilka podmiotów, a w okolicy jest to dwadzieścia, dwadzieścia kilka podmiotów. W całej Warszawie i w okolicach to jest ponad sto miejsc, w których możecie zostawić swojego psa, swojego kota, swojego przyjaciela, członka waszej rodziny. Liczę na Was, nie tylko ja, ale także Kevin, no i oczywiście Pucek.